Dzień dobry, dzień dobry moje drogie, witajcie w kolejnym filmie i dzisiaj odpowiadam na część Waszych próśb odnośnie też moich włosów, bo za każdym razem właśnie pojawiają się pytania, jak moje włosy są ścięte, czy są farbowane, jak je stylizuję. One są właśnie do umycia, specjalnie nie myłam ich rano, żeby Wam pokazać, jak wyglądają. One były myte wczoraj rano. Ja codziennie rano myję swoje włosy po to, żebym mogła je jakkolwiek uczesać. One są tak cienkie i delikatne, że gdybym to zrobiła dzień wcześniej, rano nie miałabym co stylizować. One po prostu byłyby oklapnięte, bez życia, e, wyglądałyby <laughs> jeszcze gorzej niż teraz. Um, więc za chwilę pójdę umyć włosy i wystylizuję je razem z Wami. Zrobię sobie też szybki makijaż, ale mam też kilka mm, nowości do przetestowania. Nie będzie to jakiś dogłębny test, po prostu mam ochotę wyszykować się z Wami, pokazać, jak to u mnie na co dzień wygląda. Um, no ale że kilka kosmetyków leży i czeka na testy, um, no to przetestuję dzisiaj również te nowości. Jeżeli macie ochotę spędzić ze mną trochę czasu, zobaczyć, jak to wszystko wygląda u mnie na co dzień, serdecznie zapraszam. Jedziemy. Dobra, jestem, włosy są umyte. One, jak widzicie, mają jakiś taki delikatny skręt zaraz po umyciu, ale to wygląda tak mizernie. Kiedyś pokazywałam Wam nawet, jak wydobywam skręt. To było <laughs> dawno temu i ten skręt jest bardzo mizerny. Przestałam to robić i teraz najbardziej zależy mi na wygładzeniu włosów i nadaniu im objętości. Pierwsze, co robię zaraz po umyciu, to jest spsikanie włosów tym produktem, to jest Liz Up Ultimate. Ostatnio pojawił się w ulubieńcach. To jest płyn, który chroni włosy przed wysoką temperaturą, ale też przepięknie wygładza. Dobra, i teraz pianka na zwiększenie objętości. Nie zawsze stosuję ten krok, ale dzisiaj chcę się postarać. To jest Goldwell Ultra Volume. Przez wiele lat stosowałam ten płyn z Isany i on się świetnie sprawdzał właśnie do nadawania objętości. Teraz testuję tą piankę i ona też jest świetna. Tylko mam wrażenie, że szybciej przetłuszczają mi się włosy po niej, ale ten jeden dzień wyglądają świetnie. Co w zasadzie jakoś tak strasznie mi nie przeszkadza, bo ja i tak myję włosy właśnie codziennie. Dobra, i teraz okrągła szczotka i suszarka. To jest mój oręż. Ja bez tego nie podchodzę do stylizacji włosów. To jest zwykła szczotka z Rossmanna i ona rzeczywiście zmienia kolor. Pytałyście mnie w komentarzach, czy to jest właśnie ta, która zmienia kolor. Ja tego nie zauważyłam, ale tak, ona pod wpływem ciepłej temperatury zmienia kolor i tutaj nie jest żółta, tylko jasna. I codziennie suszę włosy. Ja chcę zamknąć łuskę włosa, sprawić, żeby one były właśnie takie gładkie. Bez suszarki mi się to nie uda. Gdybym je tak zostawiła, każdy odstawałby w inną stronę, ze względu też na to, że one mają tendencję do takiego lekkiego falowania się, to nie wygląda dobrze. I suszę w dwóch kierunkach, najpierw od spodu, po to, żeby właśnie unieść włosy, a później od góry, żeby zamknąć łuskę włosa.
Dobra, i tak to ostatnio najczęściej u mnie wygląda. Tutaj jest grzywka, którą zapuszczam. Ona była kiedyś kurtynowa. Teraz ją zapuszczam, żeby zagęściła mi tutaj boki, bo moje włosy są naprawdę bardzo cienkie. Ja jestem w trakcie ich zapuszczania. Jakiś czas temu straciłam ponad połowę włosów. Za każdym razem to właśnie powtarzam, że teraz je zapuszczam i cała moja głowa jest usiana baby hairs. To wszystko tutaj to są takie malusie włoski, które odrastają. Ja też czuję różnicę w gęstości włosów. Em, zażywam Biotebal bardzo regularnie już od ponad chyba pół roku. Mm, wcieram różnego rodzaju wcierki i teraz nie wiem, na ile to jest, słuchajcie, e, efekt właśnie tych moich poczynań, czy po prostu włosy sobie naturalnie odrastają. Nie wiem, ale właśnie, żeby je jeszcze tutaj ulizać, spryskuję tak naprawdę minimalną ilością lakieru, żeby te maleństwa nie odstawały. Co jeszcze czasami robię, to prostuję sobie te końcówki, żeby nadać bardziej nowoczesny charakter fryzury. Lubię, kiedy te końcóweczki właśnie nie są zawinięte do środka, tylko kiedy są proste, ale dzisiaj zostawię to tak, jak jest. I za każdym razem też pod filmami pojawiają się pytania, czy farbuję włosy. <laughs> Nie, to jest mój naturalny kolor. Ja mam kilka siwych, ale na razie mi to nie przeszkadza. Przestałam farbować włosy, jak zaszłam w drugą ciążę. A wcześniej miałam chyba wszystkie kolory ziemi na, na swojej głowie. Teraz, e, teraz jest mi dobrze z tym, że nie farbuję. Nie muszę myśleć co miesiąc o tym, żeby um, nałożyć farbę, bo widać odrost. I mimo tego, że ja nie mam siwych, to i tak, wiecie, odrost zawsze jest widoczny, nawet jak będę się super mocno starała, żeby dopasować odcień do moich naturalnych, mojego naturalnego koloru włosów, to i tak zawsze widać odrost. Dobrze się czuję w tym kolorze, więc na razie nie zamierzam farbować. Kilka razy nałożyłam kasję, czyli tą taką bezbarwną hennę, po to, żeby pogrubić włosy. Na razie nie widzę jeszcze efektu, więc będę jeszcze tam nakładała tą kasję regularnie. Jest to dość uciążliwe, bo trzeba ją wcześniej zaparzyć, później trzymać od godziny chyba do trzech godzin na włosach, później dwadzieścia cztery godziny nie myć. No ale to w efekcie ma pogrubić włosy, więc jeszcze będę eksperymentowała z tą Kasją. Ok, jedziemy z makijażem, ale najpierw pielęgnacja. Krem pod oczy Bielenda Super Lab, odżywczy krem pod oczy z ceramidami. To jest ten z ulubieńców. Jak coś odpowiada mi konsystencją, zachowywaniem się pod makijażem, poziomem nawilżenia, to po prostu, wiecie, stosuję i polecam dalej. I ten krem jest właśnie jednym z takich produktów. A na całą twarz w ostatnim czasie Algo Pro Sensum Mare, e, witamina C trzy procent. Ona chyba też była w ulubieńcach. I w takie dni jak dzisiaj, kiedy wiem, że będę siedziała w domu, nie nakładam kremu z filtrem. I oczywiście brwi Claresa True Glue albo Hean. Te dwa zamiennie żele ostatnio stosuję. I teraz jeszcze troszkę palcem je tutaj przyliżę, żeby one rzeczywiście wyglądały jak po laminacji. Pisak z N Y Xa. Słuchajcie, ja ten pisak mam, żeby Was nie skłamać, chyba ponad rok i jest w codziennym użytkowaniu. W dalszym ciągu piszę, nic z nim się nie dzieje, nie, wiecie, nie wysechł. I mój odcień to Ash Brown. I on mi daje najwięcej kontroli, wiecie, ja dokładnie mogę sobie zrobić taki rysunek brwi, na jakim mi zależy. Z kredkami bywa różnie. Czasami się potrafią rozmazać, czasami ten efekt jest zbyt pudrowy, czasami nietrwały, i... a czasami po prostu za mocny, bo kredki są za miękkie i wtedy wygląda to bardzo nienaturalnie. A tutaj jednak mm, ten efekt jest dokładnie taki, na jakim mi zależy. I tak nawet, wiecie, jak teraz patrzę, <laughs> włos umyty, brew zrobiona, nie jest najgorzej, przeszkadzają mi jeszcze sińce pod oczami. Ale tak, najpierw podkład i teraz jest mieszanka, używam różnych na co dzień, naprawdę, po co mi się tam sięgnie, albo jeżeli coś testuję, ale teraz najczęściej używam mieszanki All Hours od Yves Saint Laurent. Mieszam ostatnio bardzo często z L'Oreal True Match Nude. Ten jest za jasny, o bardzo delikatnym stopniu krycia, ten jest za ciemny, o dość mocnym stopniu krycia. Mieszam te dwa, żeby uzyskać odpowiedni poziom i krycia, i odcienia. Tu mi pękło chyba jakieś naczynko albo jakiś pryszcz, tylko w dziwnym miejscu. Nigdy nie miałam w tym miejscu żadnej zmiany, więc podejrzewam, że to jest naczynko.
Ale za kilka dni się o tym przekonam. O, ten odcień jest idealny. I teraz już to, co mi zostało, wklepuję sobie w gąbeczkę i rozprowadzam po całej twarzy. Tu jeszcze mi to naczynko prześwituje, ale ja się w ogóle nie będę tym przejmować. Na co dzień ta warstwa jest naprawdę bardzo też cienka. I teraz mam kilka nowości, bo będąc ostatnio w sklepie, zaszłam do Golden Rose, bo chciałam um, kupić jeszcze inny odcień cienia do powiek, um, tego, który kiedyś Wam pokazywałam. I zapytałam o nowości. Pani mi pokazała korektor Just Touch. Na opakowaniu za wiele nie jest napisane. Liquid Concealer, witamina E i B trzy. Wiem, że ma być to korektor o średnim stopniu krycia i mój odcień to zero trzy. Ja kupiłam ten korektor już naprawdę jakiś czas temu i tak leżał, czekał na przetestowanie. U, nie wiem, czy nie za jasny będzie, ale dość gęsta konsystencja czuję. Na pewno nie jest to taki płynny korektor jak z Claresy ostatnio. Zobaczymy, jak się będzie rozprowadzał. No, troszkę za jasny. I żeby nie było, sama dobierałam sobie ten odcień. Wydawało mi się, że będzie odpowiedni. Dość ładnie leży pod okiem, ale krycie ma rzeczywiście średnie. Średnie minus. I tutaj na powiekach widzę, że ledwo, ledwo sobie poradził. Mhm, ładnie się tutaj wszystko łączy. Dobra, na razie uważam, że porządny korektor. Nie pogromadził się i ładnie się rozprowadza, więc w tym momencie jest ok. Myślę, że to będzie formuła bardziej z tych nawilżających, ale w podglądzie widzę, że mocno porozświetlał. No tak to właśnie jest, jak się dobiera odcień w sztucznym oświetleniu. Dobra, i kolejna nowość. Nowość nie nowość. Ja już kilka razy jej użyłam, bo byłam bardzo ciekawa. Golden Rose po raz kolejny. I to jest kredka do konturowania. Ja mam ją w odcieniu dwadzieścia trzy, czyli chyba ten ciemniejszy. Tak to wygląda. I to jest bardzo ładnie, chłodno, neutralny odcień brązu. Ja, słuchajcie, robię to w ten sposób. Czekajcie, żebym ja i wy wszystko widziały.
I ona jest bardzo miękka i kremowa, tylko z nią jest taki myk, tak to wygląda, że dość szybko zastyga, więc trzeba to rozprowadzić też w miarę szybko. No i koniecznie oczywiście na mokrym podkładzie. Ciągnę tutaj gąbeczką zawsze do góry, bo nie chcę, żeby policzek mi opadł, tylko chcę go, wiecie, podciągnąć. No i rzeczywiście, jeżeli zrobi się to szybko, to formuła jest łatwa do blendowania, ale um, tak, ja już przetestowałam i za długo bawiłam się z jednym policzkiem, drugi zdążył mi zastygnąć i już było gorzej. Ale kolor zdecydowanie bardziej mi odpowiada niż um, ten z Fenty. Ja mam go w odcieniu Mokka i on jest dużo, dużo cieplejszy. Z kolei z tym można dłużej popracować. Tutaj jest Fenty, a tu jest Golden Rose dwadzieścia trzy. Jeszcze trochę tutaj, żeby się odrobinę koloru pojawiło. Dzisiaj znowu potwornie wieje, słyszę jak wiatr sobie hula po dachu, więc Wy na pewno też to słyszycie. Śmieję się, słuchajcie, bo e, pisałyście mi pod ostatnim filmem, że Claresa umie w pudry. I właśnie przeczytałam, co jest napisane na jednym. Blur Super Power, gdzie D jest w środku, ale jest e, w nawiasie. Więc mamy tutaj puder do twarzy i Feel the Power, e, puder pod oczy. Przetestuję sobie i jeden, i drugi. Fajna gra słów. Dobra, puder jest w takim delikatnie różowym zabarwieniu. Troszkę mi się wysypało. Mm. Pachnie trochę tak różano. Dobra, on ma tutaj zblurować. Mm, bardzo intensywnie pachnie. Mm. Na pewno jest niewidoczny. Ale taki zupełnie niewidoczny. Fuh.
Taki wiecie, że macie puder na twarzy, ale go absolutnie nie widać. Bardzo, bardzo ładnie to wygląda. Dobra, jedziemy z pudrem pod oczy. Korektor, słuchajcie, mam wrażenie, że jest delikatnie zastygający. Jest lekki, ale on się tutaj nie rusza ani nie przemieszcza. Mhm. Delikatnie się jeszcze klei, ale jakoś tak nie odbija mocno światła. Dobra, nowy korektor, nowy puder. Dzisiaj jedziemy po całości. On jest też bardzo drobno zmielony. Też w zasadzie nie widać, żeby coś było nałożone. I ten już nie pachnie. I ten pod oczy to jest odcień zero dwa. Nawet nie wiedziałam, że są odcienie. Sypki puder pod oczy z rozświetlającymi drobinkami. Hmm. Kurczę, nie widzę tych drobinek. No nie, ja ich tutaj nie widzę. Gdybym <laughs> przeczytała to wcześniej, to bym się zastanawiała, czy nałożyć. Ale słuchajcie, no nie widzę drobinek ani pod oczami, ani tutaj na dłoni. Bardziej powiedziałabym, że to jest taka delikatna satyna, ale taka naprawdę minimalna. Tutaj zawsze, zawsze robi mi się taka jaśniejsza plama. Niezależnie od tego, czy będę nakładała kremowe brązery, czy pudrowe brązery, tutaj w tym miejscu zawsze mam jaśniejszą plamkę. Tutaj nie przyjmuje mi się pigment. Nie wiem dlaczego. I to też jest widoczne tylko pod pewnym kątem. Dobra, i tak wyglądał mój makijaż w ostatnich dniach. Nic więcej. Podkład, korektor i trochę brązera. Ale dzisiaj chciałam zrobić jeszcze makijaż oczu. Mam nowy cień z Golden Rose. To znaczy, to nie jest nowy cień, to jest nowy kolor. I tym razem zero osiem Rosy Brown. Bo mówiłam Wam, że właśnie zwrócił moją uwagę za pierwszym razem, ale nie wiedziałam, jak konsystencja mi się sprawdzi. A konsystencja, formuła, trwałość jest naprawdę rewelacyjna. I to jest taki metaliczny brąz. I jedziemy z tym na powiekę. Puchaty pędzelek i rozblenduję sobie granice.
To jest fajny produkt do właśnie takiego minutowego makijażu. I możemy to tak zostawić albo wklepać w ten cień jeszcze jakiś inny, żeby wzmocnić na przykład zewnętrzny kącik, albo rozświetlić wewnętrzny, albo po prostu nie przejmować się i pobiec. Super szybko się to blenduje. I też metaliczne odcienie wybaczają więcej. Nawet jeżeli coś się tutaj, wiecie, nie uda. Chociaż jeżeli zrobicie to szybko i wiecie, tak właśnie po jednym oku, że ten produkt jeszcze nie zdąży zastygnąć, to tutaj w zasadzie nie ma co się nie udać. A dolną powiekę zrobię tak, bo to już jest trochę ciemniejszy odcień, że nałożę trochę na dłoń. Z tym jaśniejszym robiłam tak, że nakładałam bezpośrednio z opakowania, ale tutaj hmm, trochę się obawiam, więc nałożę na pędzelek z dłoni. Dobra, i tak to wygląda. Wyblendowało się to naprawdę super szybko i ładny jest taki chłodny, metaliczny odcień. To jest taki odcień właśnie, którego szukałam. Ale chciałabym jeszcze wzmocnić linię rzęs i zewnętrzny kącik. Chwyciłam paletę z Claresy z ostatniego testu, dlatego że była pod ręką i też dlatego, że mi się tak fajnie sprawdziła. Na taki malutki pędzelek nakładam ten brąz. To jest w zasadzie brązowa śliwka. I wprowadzę tylko tutaj w zewnętrzny kącik. No dobra, okłamałam Was. To jest troszeczkę więcej niż robię na co dzień. Ale jak już usiadłam i zaczęłam testować, to zawsze to tak wygląda, że jeszcze coś dokładam, jeszcze bym coś poprawiła. Ok, i możemy przejść do tuszowania. Znowu będzie Claresa, ale też mi pisałyście w komentarzach pod filmem ostatnim, że nie macie dosyć jeszcze Claresy na YouTubie, że jesteście ciekawi mojej opinii, więc okej. Smoking Hot to jest ta maskara, której ostatnio nie przetestowałam. Ok, silikonowa szczoteczka. Wcześniej jej też nie otwierałam. Bardzo giętka. Nie jestem fanką silikonowych szczoteczek, ale niektóre się sprawdzają, tak jak na przykład Variété od Eveline Cosmetics. To tamta szczoteczka jest tak malusia i tak precyzyjna. Dobra, już się tutaj dotknęłam. Mam kilka kropek. Wiecie, czasami już po pierwszym pociągnięciu wiecie, czy y, będzie miłość, czy jej nie będzie i tutaj <laughs> chyba nie będzie. Mega Volume and Long, czyli mm, teoretycznie pogrubiająco, zagęszczająca, ale mm, mm. Ja tutaj nie widzę ani zagęszczenia, ani tak naprawdę wydłużenia.
Hmm. Taki efekt nic. Hmm. Hmm. No nie wiem, może musi pooddychać. Dobra, a jak będzie z drugą warstwą? Niewiele lepiej. One nie są jakoś tak mocno posklejane, chociaż trochę są, ale nie ma tego efektu takiego właśnie trzy D, takich odseparowanych, ładnych, zagęszczonych rzęs. To tutaj tego nie widzę absolutnie. One są po prostu podkreślone. Tak bardzo średnio. No okej, jakiś efekt jest. Może ona rzeczywiście potrzebuje trochę pooddychać. No nie jest najgorsza, ale pracowałam z lepszymi. Na pewno nie kruszy się i nie osypuje. Jest tańsza od L'Oreala. Dobra, trzecia warstwa. No teraz widzę jakiś efekt. Chociaż mam wrażenie, że to też jest zasługa tej szczoteczki, takiej bardzo elastycznej, która mi po prostu ucieka spod rzęs. Dobra, ale dla zabezpieczenia jeszcze mojej górnej powieki nałożę trochę tego jasnego cienia, bo nie wiem, czy ta maskara będzie się odbijać, czy nie. Zabezpieczę sobie tutaj jasnym cieniem i zmatuję tą okolicę. Na linię wodną wylądowała jeszcze Eveline Cosmetics w odcieniu zero pięć. Ok, róż. Róż to Hean wypiekany w odcieniu dwieście siedemdziesiąt pięć. To jest taki chłodny, rozświetlający odcień różu. Będzie pasował do tego chłodnego oka. Ojej, na pędzlu miałam jeszcze puder. Pachnie, cały czas pachnie. I odrobina rozświetlacza. Matko, strasznie dawno go nie używałam. Paese Wonder Highlighter. Ale on też ma dość chłodno, neutralne wykończenie. I nałożę też tego rozświetlacza trochę w wewnętrznym kąciku, bo tutaj nic się nie pojawiło. Pod ostatnim filmem dostało mi się od Was w komentarzach, że nie pokazałam, co nakładam na usta. Więc słuchajcie, u mnie to zazwyczaj wygląda tak samo. To jest kredka do brwi albo brązowa konturówka, ale naj-, najczęściej jednak kredka do brwi. Tak to wygląda i ja to teraz sobie rozmazuję.
I nakładam jakiś neutralny błyszczyk, tym razem Claresa Gloss is My Boss w odcieniu zero pięć. To jest taki odcień, mam wrażenie, bardzo zbliżony do odcienia moich ust. Zobaczymy, czy będzie kryjący, bo te, które testowałam ostatnio, były dość mocno kryjące. Te od... Mm, ładnie pachnie. Te od Claudii Cukier Puder. No tak, i to jest, <laughs> to jest odcień moich ust. Przynajmniej ten jeden odcień. Mm, taki jasno-różowy był dość, dość mocno kryjący. A ten jest półtransparentny. Coś takiego. Mhm. Widać kolor, ale on jest tutaj. Widać kolor, ale nie jest on taki przytłaczający. I też jest słodki, tak jak w przypadku tych błyszczyków od Claudii. Kochani, i tak wygląda mój szybki, dzienny makijaż. I tak, rzeczywiście, <laughs> jeszcze raz chciałam Wam polecić te cienie z Golden Rose, bo to jest fantastyczna formuła, długo utrzymująca się, jednominutowe blendowanie i makijaż w zasadzie jest gotowy. Odcień mi się też bardzo podoba, taki chłodny, metaliczny odcień brązu. Jeżeli chodzi o korektor, nie zachwycił, ale też nie zraził do siebie. Średnie krycie, potrzebowałabym troszkę mocniejszego, bo widzę, że przebijają mi zasinienia, ale nie zgromadził się jakoś, jakoś fatalnie, nie zważył się. Widzę jakieś takie pojedyncze linie, ale ja naprawdę mam już dość głębokie zmarszczki pod okiem i trzeba by było chyba cudu, żeby wiecie, w jakimś chociaż takim minimalnym stopniu korektor się nie zgromadził, ale wygląda bardzo przyzwoicie, bardzo poprawnie. Podoba mi się natomiast ta kredka, też z Golden Rose numer dwadzieścia trzy. Śliczny, chłodno-neutralny odcień brązu. Trzeba tylko pamiętać, żeby pracować z nią szybko, bo ostatnio jak ją właśnie nakładałam na policzki i zrobiłam sobie takie kropki, to w momencie, kiedy rozblendowywałam i skupiałam się na jednym policzku, to drugi już zdążył troszkę zastygnąć i miałam problem z rozblendowaniem właśnie kropek. Teraz już zrobiłam linię i troszeczkę lepiej to wygląda i ładniej się też blenduje i tak wiecie, robiłam na zmianę, że trochę jeden, trochę drugi i ładniej się wszystko rozblendowało, więc szybko pracować to nie będzie taka super kremowa formuła jak w przypadku Fenty Beauty, gdzie możemy sobie właśnie pozwolić na, na trochę dłuższą pracę, na pobawienie się z tym rozblendowywaniem, ale kolor cudny. No i tak, rzeczywiście Claresa umie w pudry. <laughs> Szczególnie podoba mi się ten tutaj um, do całej twarzy, ten blur. Jego naprawdę nie widać na skórze. Mam obawy, czy poradzi sobie ze skórą mieszaną albo bardzo tłustą, bo widzę, że zaczyna się już tutaj wyświecać na strefie T.
Ale tak od nosa w dół przepięknie wygląda, przepięknie jest niewidoczny, ładnie pachnie, może dla niektórych zbyt intensywnie, ale mi jakoś nie przeszkadza. Jeżeli chodzi o puder pod oczy, to również jest niewidoczny. Rzeczywiście ta formuła jest tak drobno zmielona jednego i drugiego pudru, że to są takie produkty, których nie widać absolutnie. Więc tutaj jestem pod sporym wrażeniem, jeżeli mówimy o pudrach z Claresy. Kochani, ja miałam ochotę się oderwać, zrobić taki totalnie luźny film, pokazać Wam, jak stylizuję włosy, odpowiedzieć właśnie na Wasze pytania, pokazać Wam taki mój codzienny makijaż, potestować trochę i spędzić z Wami chwilę czasu. Mam nadzieję, że Wy miło spędziłyście czas ze mną. Dzisiaj z Wami się żegnam i oczywiście zachęcam do sekcji komentarzy, zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, jeżeli macie na to ochotę, a my widzimy się w kolejnym filmie za tydzień. Do zobaczenia!